Słuchajcie, mamy dzisiaj nową serię, zaczynamy. Piasek czy skała. Przez ostatnie kilka miesięcy mieliśmy dookoła świata z KDM, a dzisiaj wchodzimy w nową serię. Wiem, że jeszcze duża część, która gdzieś tam jest online, duża część z KDM-u, nawet liderów jest na wakacjach, także pozdrawiamy was mniej serdecznie, bo tu jest lepiej niż tam, gdzie wy jesteście, ale cieszymy się, że jesteście z nami online i także również ci, którzy nas oglądają. Słuchajcie, będziemy dzisiaj odkrywać nowe rzeczy. Piasek czy skała. I myślę, że większość z was się domyśla, o czym będziemy mówić przez następne parę tygodni. Zobaczymy tak naprawdę, jak chcemy pójść, bo wiecie, w Słowie Bożym jest wiele takich rzeczy, które nam pokazuje o tym, że powinniśmy mieć fundament, który jest silny. Fundament, którym jest Jezus Chrystus, który jest skałą. Ja miałem okazję być nawet jeszcze wczoraj na plaży w pięknym mieście Gdańsku. Ci, którzy nie wiedzą może, ja przez kilka lat mieszkałem w Gdańsku, mam duży sentyment do tego pięknego miasta i mieliśmy sobie taką krótką ucieczkę na 2-3 dni właśnie do Trójmiasta. Mieliśmy okazję być, bo była piękna pogoda, na plaży. I jak większość z was wie, jeżeli byliście na piaszczystej plaży, bo to są różne plaże, piaszczysta plaża tym się charakteryzuje, że ma piasek. Wow, takie odkrycie. Wszyscy powinniście to zrobić takie wow. Piękne odkrycie. Na piaszczystej plaży jest dużo piasku. Jak się robi jakikolwiek budowę z tego piasku, to ten piasek musi być wilgotny, musi być tak odpowiedni, żeby cokolwiek zbudować. Żeby zbudować te rzeczy, to wiecie, zajmuje to trochę czasu i to jest bardzo, bardzo delikatne. A jeżeli ma się małe dzieci, to te dzieci szczególnie jeszcze lubią, bo one nie mają takiej zdolności, to one to dotykają i to się często rozsypuje. A mieliśmy okazję być z przyjaciółmi, którzy mają małe dzieci, to wiecie, możesz zbudować co chcesz, ale ktoś przynosi wiaderko wody i wylewa na to i do widzenia. I nie ma z twojej budowy, z twojej pracy nic nie ma. I my dzisiaj też chcemy zacząć tą serię, wiecie, żebyśmy my budowali swoje życie na czymś, co będzie trwało długo. Chcielibyście mieć takie życie? Bo ja chciałbym mieć takie życie. Życie nie, które jest chwilowe, nie coś, że działa przez tydzień, ale życie, które działa. W ogóle, które działa. Wiecie, szczególnie w tym okresie, w którym jesteśmy, a jesteśmy w dziwnym okresie, my już jesteśmy zmęczeni nawet mówić o okresie, wiecie, jak jest jakiś COVID, czy cokolwiek to nazywamy, to naprawdę odkrywamy, wiecie, w co my wierzymy, komu wierzymy i jak wygląda nasze życie. Nie wiem, czy się zgodzicie, ale to jest, wiecie, kiedy przychodzą takie okresy inne, dziwne, to tak naprawdę w pewnym sensie to nas potrząsa i nam pokazuje silne i słabe strony, tak? Bo nagle odkrywamy coś, że myślałem, że ufam, myślałem, że mam coś już poukładane, a się okazuje, że nie. Myślałem, że jestem stały, ale coś mnie wybiło i nie jestem stały. I tak naprawdę, wiecie, ta sytuacja nawet z COVID-em spowodowała, że wielu z nas mogło się zastanowić, gdzie jesteśmy w naszym życiu z wiary, z Bogiem. Gdzie jest moja wiara? Gdzie tak naprawdę ja jestem? Czy ja ufam Bogu? Kim jest ten Bóg dla mnie? I czy może zadajemy Zaczęliśmy zadać pytania, które do tej pory nie zadawaliśmy. I chciałbym, wiecie, dzisiaj nawet skonfrontować te pytania, które my mamy, bo dobrze jest mieć pytania. My za niedługo zaczynamy kurs Alfa. To jest piękny kurs, gdzie możemy zadawać pytania i czuć się bezpiecznie. I to mogą być pytania, które tak naprawdę boimy się zadać. Bo sobie myślimy, co inni pomyślą, że ja tak myślę. To jest okej. I wiecie co? I Bóg się też nie boi waszych pytań. Myślę, że też jest dobrze w tym czasie zadawać pytania, bo tak naprawdę zaczynamy odkrywać, w co ty i ja wierzymy. W co tak naprawdę wierzymy, w jakiego Boga wierzymy. Ja chciałbym dzisiaj, wiecie, zacząć od tego, że my wszyscy musimy na nowo i na nowo i na nowo tak odkryć, w jakiego Boga każdy z nas wierzy. Nie wiem, czy się zgodzicie o tym, ale każdy z nas ma inne objawienie Boga. Wiecie o tym? Każdy z nas. Nawet jak wy myślicie, że wy jesteście inni i dziwni, to jesteście inni i dziwni. Bo każdy ten, kto siedzi obok ciebie, ma naprawdę inne objawienie tego samego Boga. Dlaczego? Bo jego życie wygląda inaczej, jego doświadczenie wygląda inaczej i on pozwala inaczej Duchowi Świętemu w sobie działać niż ty. Każdy z nas inaczej reaguje. Każdy z nas ma inne wyobrażenie Boga, dlatego my inaczej też przyjmujemy. I chciałbym was zachęcić przez te kilkanaście minut dzisiaj, żebyście mi trochę zaufali na tyle, co mi znacie, ale żebyście przede wszystkim zaufali Duchowi Świętemu. I powiedzieli: Duchu Święty, ja chcę odkryć Boga, jakim On naprawdę jest. Bo my jako Kościół, jako ludzie wierzący, słuchajcie, my powinniśmy jedną najważniejszą rzecz zrobić. My sami powinniśmy odkryć Boga po to, żebyśmy mogli też to potem pokazać drugiemu człowiekowi. Jakiego ty znasz Boga, takiego ty przedstawiasz drugiemu. Jeżeli ty znasz Boga, który jest sędzią, zgadnij, co robisz. Osądzasz innych. Jeżeli ty nie znasz Boga, który przebacza, to wiesz, co ty robisz? Nie przebaczasz innym. Jeżeli ty nie doznajesz w Bogu miłości, to jesteś w stanie kochać drugiego człowieka. Dlatego chcę dzisiaj, wiecie, żebyśmy my tak na nowo sobie przypomnieli ten fundament. Fundament, który my chcemy, o czym chcemy mówić, żeby nasze życie nie było zbudowane na piasku, ale było zbudowane na skale. Wszystko w naszym życiu zaczyna się od Boga. Cały wszechświat zaczął się od Boga. Bóg stworzył niebo i ziemię. Czytamy Słowo Boże, na początku był Bóg. Wiecie, wszystko, możesz mieć inny światopogląd, ale mój światopogląd, ja wierzę w to, co mówi Słowo Boże, że na początku był Bóg. Bóg stworzył niebo i ziemię. Bóg potem stworzył ciebie i mnie. I możesz mieć inny światopogląd, ale ja chcę się uchwycić tego światopoglądu, który wychodzi z tej księgi, którą ja wierzę jest natchnienia Ducha Świętego. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Na początku Bóg stworzył i czytamy też, że stworzył człowieka.
I czytamy też w tej historii, że Bóg miał relację z człowiekiem, którą potem on zepsuł przez grzech w ogrodzie Eden. Ale przyszedł Pan Jezus, żeby to naprawić. I chciałbym tą historię dopiero tutaj, wiecie, tam zacząć, gdzie kiedy był Pan Jezus na ziemi, On zaczął powoływać swoich uczniów. Zaczął powoływać ludzi do swojego królestwa. Zaczął ich wołać, żeby zaczęli to życie tak na nowo i na nowo. I wiecie, co jest zdumiewające, wiecie, w tych historiach, kiedy czytamy Ewangelię, że Pan Jezus wybierał ludzi. To nie ludzie Jego wybrali, ale to Jezus wybierał ludzi. On wybrał ciebie, nawet kiedy ty jeszcze o tym nie myślałeś. Czytamy też w Słowie Bożym, że Bóg powiedział, że On chce, żeby każdy był zbawiony. On wybrał każdego człowieka. On chce, aby każdy człowiek miał z nim relację. I On wybrał, i On się spotyka z tymi ludźmi. Powoływał ich do różnych służb, do życia. Wiecie, my kiedy słyszymy służba, to nagle się spinamy. Ja nie będę tym, ja nie będę apostołem, ja nie będę innym. Ale Bóg każdego z nas powołał, żeby żyć dla Niego. Tak, powołał też ciebie. Wiecie, czytamy, chciałbym historię przeczytać z Ewangelii Mateusza 9 rozdziału. Jest tam, w zeszłym tygodniu poszło mi lepiej, pamiętam o okularach, w tym tygodniu już jest gorzej. 9 rozdział Ewangelii Mateusza, od 9 wersetu. A odchodząc stamtąd Jezus zobaczył człowieka zwanego Mateuszem, siedzącego w punkcie celnym i powiedział do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział za stołem w jego domu, przyszło wielu celników i grzeszników i usiedli z Jezusem oraz jego uczniami. Widząc to, faryzeusze zapytali jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel je z celnikami i grzesznikami? A gdy Jezus to usłyszał, powiedział im: niezdrowi, lecz chorzy potrzebują lekarza. Idźcie więc i nauczajcie, co to znaczy miłosierdzia chcę, a nie ofiary, bo nie przyszedłem wzywać do pokuty sprawiedliwych, ale grzeszników. Pan Jezus spotyka się z ludźmi i wybiera kogoś takiego jak ty. Mateusz to ten, którego nikt nie lubi. Teraz mało jest tu teraz na sali, bo teraz myślę, o mnie lubią. Ale to celnik. To jest ten, który w urzędzie skarbowym pracuje, który jest tym człowiekiem, który jest znany z tego, że oszukuje, jest znany z tego, który naciąga, jest znany z tego, który nie jest sprawiedliwy. Ten, który czyni źle, ten, którego życie nie jest przykładem, ten, który ukrywa. I myślę, że teraz większość z nas już może się podpisać przynajmniej pod jedną rzeczą. Ten, który ukrywa pewne rzeczy w swoim życiu, który może nie do końca jest tak, jak powinno być. I Pan Jezus wychodzi do niego i mówi: chodź za mną. Chodź za mną.
Wiecie, musimy zacząć od tego pięknego, największego wezwania, kiedy Pan Bóg mówi do każdego człowieka, chodź za mną. Bez względu na to miejsce, w którym jesteś. Bo kiedy Bóg się patrzy na ciebie, to się nie patrzy na miejsce, w którym jesteś teraz, ale On patrzy się na miejsce, w którym będziesz jutro, On patrzy się na miejsce, w którym możesz być za rok, On patrzy się na ciebie, w którym możesz być za 10 lat. On patrzy się na twoją przyszłość i na wieczność. My myślimy, że Bóg się patrzy na nas w tym momencie, a szczególnie myślimy o Bogu, kiedy zgrzeszyliśmy. To wtedy sobie myślimy, o, On teraz nawet się na mnie patrzy. On się jeszcze bardziej na ciebie patrzy, bo On nie chce, żebyś tam został, On chce, żebyś był w lepszym miejscu. I On chce, żeby się zaczął niesamowita podróż twojego życia właśnie z Nim. Właśnie w tym miejscu, gdzie się spotykasz z Bogiem, tak jak Mateusz. Ale wiecie, to co zrobi też Bóg, to On nie robi tego jednego momentu, chodź za mną, ale On zaprasza ludzi, żeby Go poznać. I zobaczcie, kiedy w tych Ewangeliach czytamy, w całym Słowie, że On potem mówi, chodź za mną i ucz się. I zaprasza do procesu poznawania, którym jest całym życiem. Chrześcijaństwo nie polega na jednej decyzji, moi drodzy. To nie jest decyzja, którą się kiedyś podjęło i teraz już jestem sam. Podjąłeś decyzję i teraz z Nim On może ciebie i On ciebie chce zmieniać. On chce kształtować twój światopogląd i On chce, żebyś ty zmieniał świat. I to jest dopiero początek. On chce, żebyś ty zmieniał. I On chce, żebyś ty z Nim przebywał. Wiecie dlaczego? Żeby zmieniać swój światopogląd. Bo każdy z nas ma swój światopogląd. Ale kiedy przebywasz z Nim, tak jak uczniowie, i oni przebywali z Nim, wiecie, oni przebywali z Nim, mieszkali, chodzili z Nim. My mamy lepiej, bo mamy Ducha Świętego non-stop, 24 na dobę. Mamy lepiej niż uczniowie z Jezusem, bo oni Go mieli tylko parę godzin dziennie. A my mamy Ducha Świętego non-stop. I On chce kształtować twoje myślenie. Ale musimy Mu pozwolić, żeby On kształtował nasze myśli. Bo kiedy Mu pozwolimy, to nagle zaczniemy odkrywać, że nasze myśli są inne niż Jego myśli. A On chce, żeby twoje myśli zmieniały się i żebyś zaczął inaczej myśleć, zaczął inaczej funkcjonować, inaczej wierzyć, zaczął podejmować inne decyzje. Żebyś zaczął funkcjonować inaczej. Wiecie, jaka jest największa tajemnica, żeby zmienić świat? Jak się rozkochamy w Bogu, to Go tak poznamy, że będziemy Go chcieli jeszcze bardziej. A jeżeli będziemy Go chcieli jeszcze bardziej, to ludzie zauważą, że jesteśmy inni. W księdze Izajasza jest taki piękny fragment. To jest 40 rozdział Księgi Izajasza. Myślę, że to jest też taki fajny fragment dla nas na ten okres, w którym my żyjemy. Izrael był w niewoli, Izrael był pod okupacją, a prorok mówił do nich niesamowite rzeczy.
My nie jesteśmy w niewoli, nie jesteśmy pod okupacją. Żyjemy w czasach, kiedy teraz to nazywamy czasy COVID-u, które jest totalnym, może nie totalnym, ale czasami mamy taki chaos. Ale wiecie co? To nie jest coś, co Bóg dał. Ale Bóg przyzwolił na to, bo się to dzieje, czyli On przyzwolił. My myślimy i patrzymy się na to z takiej czarnej perspektywy. A co jeśli to jest coś, co ma potrząsnąć nami? Bóg wykorzystuje wszystkie możliwości, żeby przemawiać i czynić dobre rzeczy. Co jeśli Bóg chce nas teraz potrząsnąć i nam pokazać, zobacz, co ja czynię, zobacz, co ja robię. COVID nie jest od Boga, ale może Bóg chce coś zrobić w twoim i w moim życiu. I chciałbym was zachęcić, żebyśmy mogli posłuchać czegoś nowego, co On mówi. Bo jesteśmy czasami tak zamknięci w swoim miejscu, że nie słuchamy, nie patrzymy się. Wiecie, bo Bóg chce i On zawsze działa w potężny i w dobry sposób. I Bóg zawsze współdziała ku dobremu. On zawsze działa ku dobremu. Dlatego też Słowo Boże, nie bój się. Dlaczego? Przecież zobacz, co się tu dzieje. A Słowo Boże mówi, nie bój się. Dlaczego? Bo Bóg zawsze współdziała ku dobremu. On w tym we wszystkim, gdzie jest, gdzie my jesteśmy, On działa ku dobremu i On to jest w stanie wykorzystać na swoją chwałę. W Ewangelii, nie w Ewangelii, przepraszam, w Księdze Izajasza, 40 rozdział, 26 werset. Podnieście w górę swoje oczy i patrzcie. Kto stworzył te rzeczy? Kto stworzył ten świat? Ten, kto wyprowadza ich zastępy według liczby i to wszystko po imieniu nazywa, o tych wszystkich stworzeniach, według ogromu Jego siły, wielkiej potęgi, tak, że ani jeden z nich nie zginie. Czemu więc mówisz, Jakubie, to mówi do Izraela, my jesteśmy nowym Izraelem jako wierzący i twierdzisz, zakryta jest moja droga przed Panem, a moja sprawa nie dociera do mego Boga. Dlaczego tak myślisz, że Bóg nie słyszy? Zobacz na ten świat, zobacz na potęgę, ten, który to stworzył. I on nagle mówi, czy nie wiesz, czy nie słyszysz, że wieczny jest twój Bóg? Kościele, wieczny jest twój Bóg. On jest potężny, On się nie zmienił. My może się zmieniliśmy, bo przez te miesiące stanęliśmy się tacy oklapnięci. Nawet KDM stał się taki. Monika mówi, w kościele z entuzjazmem, a to no dobra. Ten entuzjazm tak podskoczył z 8% na 12%. Zostało jeszcze 78%. I jesteśmy tam. A tutaj, wiecie, prorok mówi do Izraela i mówi, zobacz, czy nie wiesz i nie słyszysz, że Bogiem wiecznym, wiecznym jest nasz Pan, Stwórca krańców ziemi. On nie ustaje ani się nie męczy. On nie ustaje ani się nie męczy. Wiecie, on nagle nie zapomniał. On nagle się nie odsunął. On się nie przestraszył. Wiecie, Bóg nie jest zaskoczony tą sytuacją. My jesteśmy zaskoczeni, my nie wiemy, ale to jest dobry moment, żeby na nowo i na nowo odkryć tego Boga, Jakiego ja wierzę? Czy to jest ten Bóg, który sobie naprawdę nie radzi? Czy to jest Bóg dlatego, że ja się modlę i On nie oddziała, to znaczy, że On sobie nie radzi? A On tutaj mówi, czy ty, ja nie jestem tym wielkim Bogiem? On dodaje siły spracowanemu, pomnaża mocy temu, którym nie ma żadnej siły. Młodzież ustaje i mdleje, młodzieńcy potykają się, padają, ale ci, którzy oczekują Pana, ci, którzy ufają Jemu, nabierają nowych sił, wzbijają się na skrzydłach jak orły. Ci, którzy Jemu ufają. Ci, którzy, wiecie na czym to polega? Musisz ty i ja musisz zdecydować, żeby Jemu zaufać. Ty musisz zdecydować. Nic się nie zmieniło. Oni wciąż byli w tym takim, wiecie, tam gdzie było źle. Nic się nie zmieniło. Ale Słowo Boże mówi, jeżeli zaufasz, to nagle nabierzesz sił. Czyli musisz podjąć decyzję, że musisz Jemu zaufać. W twojej sytuacji. Pomimo. Bartek, czy ja mogę o te zdjęcie prosić? Mamy je? Wiecie, Izajasz mówi, ci, którzy zbijają, którzy ufają Panu, wzbijają się jak orzeł w góry. Wiecie, się okazuje, że orzeł ma jednego może nawet nie wroga. Jest taki jeden ptak, który jest na tyle odważny, który próbuje atakować orła. To jest kruk. Wrona, przepraszam, wrona. Wrona, nie kruk. Wrona. Jak jest po ukraińsku wrona? Warona. No takie bardzo to inaczej. Jest wrona, która jest na tyle odważna, że jest w stanie usiąść na grzbiecie orła i zaczynać go dłubać i szarpać. Ale wiecie, co robi orzeł? W ogóle nie reaguje. Orzeł w ogóle nie reaguje na wronę. On robi jedną rzecz. Wiecie, co robi? Wznosi się. Wznosi się do góry. Wznosi się do góry. Wznosi się do góry. I w pewnym momencie wronie zaczyna brakować tlenu i wrona musi spaść, bo ona nie wytrzymuje ciśnienia i braku tlenu. Orzeł w ogóle nie reaguje, tylko wznosi się do góry. Ci, którzy ufają Panu, ci, którzy zaufali Jemu, nabierają swoich sił i wzbijają się do góry jak orły. My czasami tracimy naszą energię na rzeczy, które są nieważne.
A powinniśmy zaufać temu, który jest w stanie poradzić sobie z tymi innymi rzeczami. Weźmy tą lekcję, kiedy Izajasz mówi, wzbij się wysoko jak orzeł. Orzeł nawet nie robi czegoś takiego. On nie panikuje, że znowu coś się wydarzyło, że znowu ktoś tu jest. My jesteśmy tymi, którzy się klepią i patrzą się tam, a orzeł wzbija się wysoko. Się koncentruje na jednym, żeby być bliżej tego tam na górze. Jeżeli my nauczymy się, żeby być bliżej Niego, to się okaże, że to, co jest na naszych plecach, nagle zniknie. Bo w Jego obecności wiele rzeczy znika, w Jego światłości. Wiecie, my sobie wybieramy, kiedy poznajemy Boga, wiele rzeczy, które nam się podobają. Wiecie, nasz błąd polega na tym, my wybieramy u Boga jak w sklepie. Albo idziemy na lody, ja lubię lody z dodatkami. Wiecie, Boga nie można tak wybierać. Boga się bierze całego albo wcale. Bo On jest łaskawy, ale jest też święty. Nie można sobie wybrać coś, co mi pasuje i żyć tym czymś. Ale tak naprawdę, kiedy zbliżamy się do Jego obecności, tak jak orzeł, to On zaczyna oczyszczać te inne rzeczy. Ale On to robi nie dlatego tobie na złość, ale On robi to dla twojego dobra, żebyś miał najlepsze życie, jakie możesz mieć. Chciałbym dzisiaj cię zachęcić, tak jak tutaj jesteś, abyś zaufał Jemu na nowo. I tam, gdzie jesteś w tej sytuacji, tak, że nawet ty się możesz czuć, że jesteś najgorsza albo robisz rzeczy, które myślisz, że inni nie robią. Zaufaj mi, nie chcę powiedzieć, że wszyscy to robią, ale nie jesteś sam, nie jesteś sama. Ale są te wrony na naszych plecach, które dziubią nas i wmawiają rzeczy, które nie są prawdziwe. Albo może są prawdziwe. Ale kiedy zaufasz temu, który cię stworzył, temu, który ma najlepsze rzeczy dla ciebie, to nagle ten głos wrony, która gdzieś ci tam krzyczy, zacznie się wygłuszać, bo nagle zaczniesz słyszeć inny głos. Głos, który cię przyjmie pomimo twoich słabości i innych rzeczy i powie: idź i nie grzesz już więcej. Idź i nie rób już tego, ja ci dam siłę. Zobaczcie, ci, którzy zaufali Panu, nabierają nowych sił. Nabierają nowych sił. Nabierają nowych sił. Zachęcam was do tego, żebyśmy mogli zacząć tę nową serię od odkrywania i zaufania na nowo i na nowo, że ten Bóg jest dobry i On ma rzeczy dla ciebie najlepsze. To oznacza, że On nie chce, żebyś został taki sam. Ale musisz Mu zaufać.
I to, co przypomnieliśmy sobie dzisiaj, te fragmenty, które mówiły o tym, zobacz, że ja jestem ten wszechmocny, ten potężny, ten wielki. Ja się nie zmieniłem. Bóg się nie zmienił. Bóg jest wciąż ten potężny, ten cudowny, który chce wziąć ciebie w tą podróż jak najwyżej. Panie, ja tak modlę się od każdego z nas o to, abyś Ty objawiał nam siebie. Duchu Święty, proszę Cię, abyś Ty nam pokazał miejsce, w którym jesteśmy. Abyśmy mogli to odkryć. Abyśmy mogli to odkryć, to sedno na nowo, ten fundament, tą skałę, że to Ty jesteś sednem naszego życia. To Ty jesteś sednem naszego życia. Jeżeli jesteś na tym miejscu i twoje życie może właśnie też polega na... Ostatnio miałeś tak, że nie miałeś tej takiej relacji z Bogiem lub pogubiłeś się. Pozwoliłeś, żeby może nie jedna wrona, ale 10 wron siedziała na twoim grzbiecie i zamiast wzbijać się do góry, to zacząłeś pikować w dół, jak na polowaniu. Ale Słowo Boże zachęca, żebyśmy my jako ludzie wierzący byli tymi, którzy się wzbijają. I nawet kiedy jest ta wrona, to cię zachęcam do tego, żeby się wzbił wysoko i zaczął tą podróż na nowo i na nowo i zaufał Jemu, bo On ma moc, bo On ma moc, bo On ma moc. Nie o swojej sile, drodzy przyjaciele, nie o swoich siłach. Nie mów sobie, że ty dasz radę, bo nie damy rady. On dał swojego Syna po to, żebyś ty i ja, żebyśmy my mogli przyjść do Niego i On zapłaci największą ofiarę, żebyśmy my mogli zaufać Jemu i żyć dla Niego.